Wśród zasad nauczania występuje zasada. Witajcie i na wstępie pamiętajcie, że pytania cały czas pochodzą ze strony testydlainstruktora.pl. Link do strony znajdziecie w opisie filmu i w opisie filmu znajdziecie te rzeczy, o których mówię w filmie. Możecie to sobie jeszcze na spokojnie przeczytać, żeby dodatkowo sobie to wszystko zapamiętać. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie, które dzisiaj omówię, jest to pytanie z metodyki i powiem Wam troszkę o różnicy pomiędzy metodami nauczania a zasadami nauczania, bo wiem, że to czasem stanowi problem. No, tych pytań z metodyki jest trochę na egzaminie, mówię, one są zazwyczaj problematyczne, bo <laughs> ten zakres wiedzy metodycznej jest naprawdę duży, wymagany, jeżeli chodzi o egzamin. Także mam nadzieję, że ten film Wam się przyda. Dobra, przejdźmy już do pytania. Więc mamy tak. Wśród zasad nauczania występuje zasada. Odpowiedź A. Pogadanki. Odpowiedź B. Wiązania teorii z praktyką. Odpowiedź C. Ćwiczenia. No i tutaj jest jedna prawidłowa odpowiedź, jest to odpowiedź B. I tutaj pamiętajcie, że mamy metody nauczania i mamy zasady nauczania. Jeżeli chodzi o metody nauczania, to na przykład jest to właśnie pogadanka albo są to ćwiczenia. Czyli metoda to jest to, w jaki sposób my będziemy przekazywali wiedzę. Natomiast jeżeli chodzi o zasady, to zasady to jest sposób, w jaki my działamy. Czyli na przykład wiążemy teorię z praktyką. Czyli najpierw uczymy teorii po to, żeby później nauczyć praktyki. I wykorzystujemy tą teorię w nauczaniu praktyki. Więc zasady to jest właśnie sposób nauczania, żeby to nauczanie miało jak największy sens. W sensie jak największy pozytywny skutek. O tak <laughs> może to określmy. A metoda to jest ta metoda, w jaki sposób my uczymy. Czyli czy to będzie wykład, czy to będzie właśnie pogadanka, czy to będą ćwiczenia, to będzie to metoda, w jaki sposób my przekazujemy wiedzę. Oczywiście ta metoda również ma wpływ na to, jak ta wiedza później zostaje zapamiętana. Natomiast mówię, pamiętajcie główną różnicę. Mamy metody i mamy zasady. I jeżeli chodzi o zasady, to ja Wam przeczytam w tym momencie definicję. Mówię, to wszystko macie w opisie filmu, więc zachęcam do tego, żeby zaglądać faktycznie do tego opisu, żeby sobie to wszystko jeszcze przeczytać, żeby sobie to lepiej zapamiętać. Więc mamy tak. Zasady nauczania to ogólne normy, reguły postępowania, których stosowanie umożliwia nauczycielowi zaznajamianie uczących się z treściami nauczania oraz kształtowanie postaw zawodowych, a także pozwoli na wdrożenie ich do samokształcenia. No i mamy takich dwóch głównych myślicieli, że się tak wyrażę, jeżeli chodzi o sprawy metodyczne w Polsce. Jest to pan Okoń i pan Kupisiewicz. Oczywiście były jeszcze inne osoby, które się tym zajmowały, ale mówię, to są dwie główne postacie, z których korzysta się w Polsce, jeżeli chodzi o metodykę. No i przeczytam Wam w tym momencie podział zasad według Wincentego Okonia i według Czesława Kupisiewicza, żebyście też wiedzieli, jak te osoby po prostu te zasady dzieliły. Więc tak, podział według Wincentego Okonia wygląda tak. Zasada systematyczności, zasada poglądowości, zasada samodzielności, zasada związku teorii z praktyką, zasada efektywności i zasada przystępności. Natomiast jeżeli chodzi o podział zasad nauczania według Czesława Kupisiewicza, to on wygląda następująco. Mamy zasadę poglądowości, przystępności, świadomego i aktywnego udziału uczniów w procesie nauczania, uczenia się, systematyczności, trwałości zdobywanej wiedzy, operatywności, wiązania teorii z praktyką. Więc tak jak widzicie, część tych zasad się pokrywa, część się różni, natomiast jakby nie było, z tych wszystkich zasad można korzystać. Także jeszcze raz zapraszam do opisu filmu i życzę Wam dobrego dnia.